Rodzicielskie świadczenie uzupełniające nie jest może tak popularne i medialne jak pięćset plus czy głośne ostatnio świadczenie wspierające, ale pełni bardzo ważną funkcję i pomaga tym z nas, którzy zrezygnowali z pracy zawodowej, żeby wychowywać dzieci. Żeby uzyskać rodzicielskie świadczenie uzupełniające, wy albo wasi rodzice musicie spełniać kilka warunków. Przede wszystkim nie posiadać dochodu zapewniającego niezbędne środki utrzymania. Świadczenie to będzie przysługiwało też kobietom, które ukończyły już sześćdziesiąt lat, a oprócz tego urodziły i wychowały albo tylko wychowały co najmniej czwórkę dzieci. W przypadku mężczyzn warunkiem będzie ukończenie przynajmniej sześćdziesięciu pięciu lat, wychowanie co najmniej czwórki dzieci w momencie, kiedy ich matka zmarła lub przez dłuższy czas nie mogła ich wychowywać. Warunek urodzenia i wychowania albo samego wychowania dotyczy dzieci własnych, dzieci współmałżonka przyjętych na wychowanie albo wychowywanych w ramach rodziny zastępczej. Aby otrzymać to świadczenie, musisz mieszkać w Polsce, oprócz tego mieć ośrodek swoich interesów życiowych właśnie w naszym kraju przez co najmniej dziesięć lat, a poza tym posiadać polskie obywatelstwo albo ewentualnie obywatelstwo innego kraju Unii Europejskiej. Tutaj warto sprawdzić przepisy, które dokładnie to regulują. Aby otrzymać rodzicielskie świadczenie uzupełniające, powinieneś złożyć wniosek do zusu. To ważne i pamiętaj, że to świadczenie nie jest przyznawane z urzędu. Ten wniosek za każdym razem musi się pojawić. Sam druk wniosku nie jest może przesadnie skomplikowany, natomiast chciałbym go Wam pokazać, żebyście nie mieli żadnych trudności z jego wypełnieniem. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, że nosi on nazwę E R S U, właśnie takiego wzoru wniosku ZUS szukajcie. Można go bez problemu znaleźć na stronie zusu, a my podlinkujemy go też w opisie do tego filmu. W pierwszej części wniosku warto wpisać swoje dane podstawowe, imię, nazwisko, datę urodzenia. Nie powinno to budzić żadnych wątpliwości i większych problemów. Warto podać adres do korespondencji i tak naprawdę jedyny ważny, istotny moment, gdzie moglibyście takie wątpliwości mieć, to właśnie zakres wniosku. Tutaj powinniście wskazać, czy macie ustalone prawo do emerytury, renty. Należy tutaj podać, czy instytucją, która to świadczenie wypłaca, jest ZUS, KRUS, czy jakiś inny organ. Ewentualnie, czy wypłata takiego świadczenia was nie dotyczy. Trzeba też wskazać, czy pobieracie świadczenie pielęgnacyjne i też organ, który właśnie takie świadczenie wam wypłaca. No i jak to zwykle we wnioskach do zusu ważny moment, czyli podanie numeru rachunku bankowego, na który właśnie to świadczenie będzie miało być wypłacane. No i na końcu tradycyjnie data i czytelny podpis, nie zapomnijcie o tym. Sam wniosek to nie wszystko. Musisz dołączyć do niego kilka dokumentów oraz informacji. Natomiast pewnym ułatwieniem może być specjalny druk oświadczenia, który udostępnia nam ZUS. I właśnie ten druk też w tym momencie będę mógł Tobie pokazać. Znajduje się on na formularzu E R U. Jest to oświadczenie o sytuacji osobistej, rodzinnej, majątkowej i materialnej. Ten druk jest troszeczkę bardziej skomplikowany, więc troszeczkę więcej czasu też mu poświęcimy. Omijamy standardowe informacje, czyli dane kontaktowe. Później przechodzimy do kolejnych kwestii. Trzeba tutaj wskazać liczbę dzieci, którą się rzeczywiście urodziło i pewne informacje, które też trzeba uzupełnić, na przykład czy przebywało się kiedykolwiek w areszcie śledczym czy zakładzie karnym ze wskazaniem dat, kiedy właśnie taki pobyt następował. Trzeba wskazać, kiedy nie zamieszkiwało się na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Warto też wskazać przerwy w wychowaniu dziecka. Mogą one wynikać choćby właśnie z wyjazdu za granicę do pracy. Tutaj też trzeba wskazać po pierwsze przyczynę, a także dokładny zakres dat, kiedy właśnie ta przerwa w wychowywaniu dzieci nastąpiła. W przypadku, kiedy oświadczenie domaga się, czy wypłaty tego świadczenia domaga się ojciec, powinien on wskazać, jaka była przyczyna tego, że matka nie świadczyła tej pomocy wychowawczej, czy nie wychowywała swoich dzieci. Właśnie, czy była to śmierć, czy dzieci zostały porzucone, czy z jakiegoś innego powodu właśnie matka dziecka go nie wychowywała, tej pomocy i opieki nie świadczyła. W kolejnej części wniosku powinniśmy wskazać przede wszystkim informacje dotyczące naszej sytuacji materialnej. Jest to troszeczkę powtórzenie tych informacji, które we wniosku już wcześniej wpisaliśmy, czyli trzeba tutaj wskazać, czy mamy ustalone prawo do emerytury, renty, czy ewentualnie wypłata takiego świadczenia nas nie dotyczy, okres, za jaki to świadczenie zostało przyznane, czy zostanie ono rzeczywiście pobierane i w jakiej wysokości, brutto oraz netto. Jeżeli nie wiecie, gdzie, takie, gdzie taka informacja może się znaleźć, znajdźcie druk decyzji zusu, który ostatnio dostaliście. Taka informacja właśnie tam się powinna znaleźć. Oprócz tego warto tutaj wskazać informacje o waszych przychodach, które podlegają opodatkowaniu. Trzeba tutaj wskazać, jaki jest to konkretnie rodzaj przychodu, w jakiej kwocie on jest wypłacany, a na końcu znajduje się naprawdę długa lista różnych przychodów, dochodów, które opodatkowaniu nie podlegają. Tutaj też trzeba je wymienić i wskazać, w jakiej kwocie te właśnie świadczenia, przychody, dochody otrzymujecie. Mogą to być na przykład renty określone w przepisach o zaopatrzeniu inwalidów wojennych, mogą to być dodatki kombatanckie. Nie będziemy tutaj wszystkich tych dodatków wymieniać, ich jest naprawdę bardzo dużo, ale jeżeli przestudujecie sobie na spokojnie tą listę, myślę, że z całą pewnością poradzicie sobie z wyznaczeniem i wypisaniem właśnie tych przychodów. I w końcowej części mamy jeszcze dane dzieci. Tutaj potrzebne będzie imię, nazwisko, PESEL, data i miejsce urodzenia wszystkich dzieci, o których mówiliśmy wcześniej. Jeżeli macie jakieś dodatkowe uwagi, które byście chcieli zusowi przekazać, jest też na to odpowiednie miejsce. Na samym końcu tradycyjnie miejsce na czytelny podpis i datę wypełnienia waszego oświadczenia. Jak widziałeś w oświadczeniu, okoliczności, które trzeba wykazać, jest naprawdę sporo. Jak to zrobić? Warto zebrać zaświadczenia z urzędów skarbowych, z urzędu gminy, Być może w samym zusie są dokumenty, które będą Tobie przydatne. Warto zwrócić się do Twojego pracodawcy, byłego czy obecnego, który też wydając zaświadczenie będzie mógł pomóc udokumentować określone rzeczy i określone kwestie. Tak naprawdę każdy dokument, który w jakiś sposób udowodni, wykaże kwestie, które właśnie w oświadczeniu wpisałeś, będzie tutaj pomocny i na pewno warto go dołączyć do Twojego oświadczenia. Warto w końcu powiedzieć, w jakiej wysokości będzie należało się to świadczenie, bo nie powiedzieliśmy jeszcze o tym, a to tak naprawdę kluczowa informacja. Musisz wiedzieć, że jeżeli nie przysługuje Ci zupełnie prawo do renty czy emerytury, to świadczenie będzie Ci się należało w kwocie minimalnej emerytury w każdym kolejnym roku. I w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ta kwota najniższej emerytury wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Jeśli jednak mimo wszystko pobierasz emeryturę albo rentę, natomiast w wysokości niższej niż ta wskazana przed chwilą minimalna emerytura, świadczenie będzie Ci się należało w wysokości, która będzie wynosiła różnicę pomiędzy tą najniższą emeryturą, o której przed chwilą Ci powiedziałem, a rzeczywistą kwotą emerytury lub renty, którą teraz dostajesz. Pamiętaj, że rodzicielskie świadczenie uzupełniające podlega corocznej weryfikacji i waloryzacji, dlatego z roku na rok powinno ono rosnąć. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że znaleźliście w nim kilka przydatnych informacji. Jeżeli tak, zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału. Bardzo mocno motywuje nas to do nagrywania kolejnych tego typu materiałów. A jeżeli przychodzą Wam do głowy tematy, na które chcielibyście, żebyśmy nagrali materiały, wpisujcie je w komentarzach, a na pewno do nich sięgniemy.